Do Money in the Bank zostały nam już tylko dwa tygodnie, a my jeszcze nie znamy kompletnych składów ladder meczy. To zmieni się w tym tygodniu podczas SmackDown oraz Raw. Na N X T kontynuowany jest turniej Cruiserweightów, a w A E W półfinały turnieju o tytuł T N T. Także panie i panowie, zapraszam na podsumowanie tygodnia.
G dwa A to największa na świecie biblioteka gier wideo, gdzie po najniższych cenach możecie nabyć świeże, jak i starsze tytuły. Przykładem oczywiście mogą być gry z serii W W E dwa K. Wraz z linkiem promocyjnym znajdującym się w opisie dostaniecie dodatkowo pięć procent zniżki.
Monday Night Raw otworzyliśmy od V I P Lounge, czyli talk show hostowanego przez M V P. Dzisiejszymi gośćmi byli reprezentanci Raw w tegorocznym męskim Money in the Bank ladder meczu, czyli Aleister Black, Rey Mysterio i Apollo Crews. M V P miał zapytać gości, co dla nich znaczy wygranie Money in the Bank ladder meczu, nie musiał jednak czekać na ich odpowiedzi, ponieważ sam doskonale wiedział, co mają do powiedzenia. I w momencie, kiedy Crews w końcu przejął mikrofon, na arenie pojawili się Andrade, Angel Garza i Austin Theory w towarzystwie Zeliny Vegi. Zelina powiedziała, że trójka obecna w ringu nikogo nie interesuje, zaś jej ekipa jest na ustach całego W W E Universe. Stwierdziła więc, że najlepiej będzie, jeśli Black, Crews i Mysterio oddadzą swoje miejsca w ladder meczu dla Andrade, Garzy i Austina. Rey stwierdził, że Vega musi być szalona, jeśli myśli, że do tego dojdzie. Wtedy między panami rozpętał się brawl, który doprowadził do Six-Man Tag Team meczu. Zwycięstwo swojej drużynie zapewnił Apollo Crews, przypinając mistrza United States Andrade. Dzięki temu zapewnił też sobie walkę mistrzowską w późniejszej części Raw. Następnie odbyć się miał Triple Threat match między uczestniczkami kobiecego ladder meczu. Pierwsza w ringu pojawiła się Asuka, która oczywiście zaczęła coś tam krzyczeć po japońsku. Czyli w sumie nic szczególnego, ale Donner to z jakiegoś powodu lubi, co mnie nieco przeraża. Następnie przerwała jej Nia Jax, a na końcu pojawiła się Shayna Baszler. Zaatakowała ona jednak Asukę jeszcze przed startem pojedynku. Wszystkie panie wdały się w bójkę z użyciem drabin, którą ostatecznie wygrała Jax. Ostatecznie więc nie doszło do Triple Threatu, a segment zakończył się muzyką Nia Jax. Kolejną walką było już wspomniane starcie o tytuł United States między Andrade a Apollo Crewsem. Walka trwała ponad piętnaście minut, jednak zakończyła się przez decyzję sędziego, który uznał, że Crews nie jest już zdolny do dalszej walki. Okazało się, że Apollo źle wylądował podczas moonsaultu poza ring, przez co nabawił się kontuzji nogi. Póki co nie wiemy, czy ta kontuzja jest tylko storyline'owa, czy jednak jest to prawdziwe zagrożenie. Później na show dowiedzieliśmy się, że z powodu tej kontuzji Apollo musi opuścić ladder match i za tydzień ujrzymy Last Chance Gauntlet Match, gdzie zwycięzca zajmie miejsce Crewsa w ladder meczu. Póki co wiemy, że udział w nim wezmą Austin Theory, Buddy Murphy i M V P.
Jednak pozostałych uczestników poznamy dopiero za tydzień. Czyżby powracający Mahal? Chyba wszyscy tego chcemy. Show zakończyliśmy podpisaniem kontraktu między Drew McIntyrem a Sethem Rollinsem. Panowie zmierzą się ze sobą na gali Money in the Bank o tytuł W W E. Drew bez żadnego gadania od razu podpisał kontrakt. Chciał, aby Rollins zrobił tak samo, żeby obaj oszczędzili sobie zbędnego czasu. Seth jednak nie mógł podpisać kontraktu, zanim powie coś od siebie. Powiedział, że on nie chce tego robić. Tu nie chodzi ani o Rollinsa, ani o McIntyre'a, tylko o coś dużo, dużo większego. W W E Universe potrzebuje w tym momencie lidera jak nigdy indziej i Rollins musi nim zostać, ponieważ Drew nie nadaje się na przywódcę. Seth nie chce zepsuć Szkotowi marzeń, jednak jest to poświęcenie, na jakie obaj panowie muszą się zdobyć. Drew powiedział, że wszystko, co mówi Seth, to tylko wymówki, ponieważ Rollins nie chce ponosić odpowiedzialności za swoje czyny. W końcu Seth podpisał kontrakt. Szybko potem został zaatakowany przez mistrza W W E. I kiedy Drew miał już wykonać pretendentowi Claymore, pojawił się Murphy, który pomógł Rollinsowi. Niestety chwilę później to on zgarnął Claymore, jednak Rollins wyszedł z ringu o własnych siłach. Podczas dzisiejszego N X T byliśmy świadkami dwóch kolejnych starć w turnieju o miano zastępczego mistrza N X T Cruiserweight. W openerze gali Isaiah Swerve Scott pokonał El Hijo del Fantasma, dzięki czemu bilans obu zawodników wynosi jedną porażkę i jedno zwycięstwo. W następnej walce Drake Maverick zmierzył się z byłym mistrzem Cruiserweight Tonym Nizem. Zaskakująco Niz zaliczył już drugą porażkę w turnieju, zaś bilans Drake'a to jeden do jednego. Za tydzień otrzymamy kolejne walki turnieju, czyli Jack Gallagher versus Akira Tozawa oraz Jake Atlas kontra Kushida. Następnie dowiedzieliśmy się, że słowa Johnny'ego Gargano z zeszłego tygodnia przykuły uwagę Dominika Dijakovica. Dominik stwierdził, że Gargano i Candice LeRae domagają się wszystkiego od innych, jednak sami nikogo nie szanują. Johnny mówi o niesprawiedliwości, pomimo że walczył już na ogromnej liczbie takeoverów. Za tydzień zobaczymy, czy Johnny powtórzy swoje słowa w walce z kimś dosłownie dwa razy większym od siebie. Później na arenie pojawił się mistrz N X T Tag Team Matt Riddle oraz jego zastępczy partner Timothy Thatcher. Matt stwierdził, że problemem ich drużyny jest to, że praktycznie w ogóle się nie znają. Dlatego też pora na Newly Bros Show prowadzone przez Byrona Saxona. Całe to show było bardzo dziwne. Każdemu żartowi towarzyszyły śmiechy z puszki i pewna niezręczność. Show polegało na tym, że Byron zadawał pytania Riddle'owi, a Timothy musiał zgadnąć, jak odpowie Matt. Na przykład było pytanie o to, co Riddle jadł dziś na śniadanie. Thatcher odpowiedział, że nie ma pojęcia i okazało się, że to poprawna odpowiedź, ponieważ sam Matt nie pamięta, co jadł dzisiaj na śniadanie. I na takich zabawnych nieporozumieniach polegał cały program, gdzie za każdym razem Timothy przez przypadek zgadywał, co jego partner ma na myśli. Na koniec show przerwali Fabian Aichner i Marcel Barthel, atakując mistrzów. Na końcu wznieśli oni tytuły tag team, dając nam jasno do zrozumienia, że to będzie ich celem w najbliższym czasie. Kolejną walką na gali był pojedynek między nową mistrzynią N X T, Charlotte Flair, a Mią Yim. Walkę wygrała mistrzyni, zmuszając Yim do poddania. Po walce pojawiła się pretendentka do tytułu N X T, Io Shirai, która zaczęła coś tam krzyczeć po japońsku w stronę królowej. Widocznie uczyła się od mistrzyni w tym fachu, czyli Asuki. W walce wieczoru Keith Lee bronił swojego tytułu N X T North American przeciw Damienowi Priestowi. Po prawie piętnastu minutach mistrzowi udało się obronić tytułu i widokiem celebrującego Keitha kończymy N X T. W tym tygodniu niestety na A E W nie działo się sporo poza samym turniejem o tytuł T N T. Dynamite rozpoczęliśmy od pierwszego starcia półfinałowego turnieju o tytuł T N T między Codym a Darbym Allinem. Po dwudziestu minutach jednak pojedynek wygrał American Nightmare, po tym jak skontrował Coffin Drop Darby'ego. I wiemy już, że to on zmierzy się o tytuł T N T ze zwycięzcą dzisiejszej walki wieczoru. Otrzymaliśmy również aktualizację w sprawie kontuzji M J F-a. Powiedział on, że normalny człowiek nie dałby rady znieść tej kontuzji, jednak lekarz powiedział mu, że jest on wyjątkowym przypadkiem. Dlatego też za tydzień będziemy świadkami powrotu M J F-a do ringu. Kolejną walką był pojedynek bez dyskwalifikacji między Best Friends a drużyną Kipa Sabiana i Jimmy'ego Havoka. Jak się później dowiedzieliśmy, drużyna ta od dziś nosi nazwę Super Bad Death Squad. Mimo pomocy Penelope Ford walkę wygrali Trent i Chuck Taylor. Za tydzień dojdzie również do powrotu mistrza A E W Johna Moxleya, który zmierzy się z Frankiem Kazarianem. Dodatkowo Kenny Omega i Matt Hardy zawalczą z Chrisem Jericho i Samim Guevarą w Street Fight meczu. W walce wieczoru Lance Archer zmierzył się z Dustinem Rhodesem w drugim półfinale turnieju o tytuł T N T. Jak się łatwo domyślić, obeszło się bez większych niespodzianek i Lance Archer pokonał Dustina, awansując tym samym do finału. I to on zmierzy się z Codym o tytuł T N T. Cóż za nieoczekiwana niespodzianka. Problem w tym, że była bardzo spodziewana. SmackDown otworzył Daniel Bryan. Powiedział, że nigdy nie ukrywał, iż kocha to, co robi, a tym bardziej kocha podejmować nowe wyzwania. Dlatego też nie może się doczekać, aż weźmie udział w najbardziej wyjątkowym Money in the Bank ladder meczu w historii. W tym roku sześć kobiet i sześciu mężczyzn w tym samym czasie będzie rywalizować o walizkę Money in the Bank, która znajdować się będzie na dachu siedziby W W E. Jednak chciał, aby jego przyjaciel Drew Gulak również wziął udział w tym niezwykłym wydarzeniu. Niestety, nie dość, że tydzień temu został on nieczysto pokonany przez King Corbina, to po walce został dodatkowo zaatakowany przez Corbina, Cesaro i Nakamurę. Wtedy na arenie pojawił się właśnie King Corbin. Powiedział, że w tym roku liczy się dla niego tylko i wyłącznie wygranie walizki. Daniel wyśmiał Corbina, pytając, czy w tym roku również ma zamiar tak zmarnować swoją szansę jak ostatnio. Ta wymiana zdań doprowadziła do walki między panami. Pojedynek zakończył się przez dyskwalifikację, po tym jak Corbin rzucił w Bryana drabiną. Po walce panowie kontynuowali bójkę, jednak na pomoc Corbinowi przybyli Cesaro i Shinsuke Nakamura. Następnie byliśmy świadkami proma ze strony mistrza Universal Brauna Strowmana. Niestety nie zdołał on nic powiedzieć, ponieważ przerwał mu Firefly Funhouse. Bray Wyatt postanowił opowiedzieć nam historię, którą nazwał Czarna Owca. Opowiedział o tym, jak w pewnym stadzie pasterz dojrzał czarną owcę. Widział, że jest inna, bo znacznie silniejsza i większa niż wszystkie pozostałe owce. Pasterz postanowił wychować tą Owcę, która w zamian broniła jego stada. Jednak pewnego dnia samolubna owca postanowiła odejść bez słowa pożegnania lub podziękowania. I nie dość, że pasterz się całkowicie załamał, to rząd odebrał mu całą farmę. Pasterz pozostał całkiem sam. Następnie farmę przejęli reptylianie, bo to w końcu to jest właśnie coś, co reptylianie robią. Koniec. I od tego momentu pasterz postanowił znaleźć owcę i odebrać jej wszystko, co czyni ją szczęśliwą. A następnie zabierze ją do rzeźni. Braun przerwał Brayowi tą piękną historię. Ma już dość tych wszelkich kukiełek i gierek. Jeśli Wyatt ma problem ze Strowmanem, to musi mu to powiedzieć twarzą w twarz. I tak zakończyliśmy Firefly Funhouse. A za tydzień ujrzymy face to face między Braunem Strowmanem a Brayem Wyattem. Teraz czas na ostatnie walki kwalifikacyjne na SmackDown. Najpierw Carmella zmierzyła się z Mandy Rose. Podczas walki pojawiła się jednak Sonya Deville, która rozpraszała Mandy. Przypomniała jej ona, jak rok temu oddała Rose swój spot w Money in the Bank ladder matchu. Ostatecznie Deville dopięła swego i dzięki niej Carmella pokonała Mandy, tym samym gwarantując sobie miejsce w ladder meczu. Po walce Sonya zaatakowała Mandy. Po tej walce mistrzowie SmackDown Tag Team The New Day zmierzyli się z Forgotten Sons. W tym czasie do stołu komentatorskiego dołączyli byli mistrzowie The Miz i Jim John Morrison. Ostatecznie walkę wygrali Forgotten Sons, przypinając Kofiego Kingstona, tym samym gwarantując sobie walkę o tytuły SmackDown w przyszłości. SmackDown zaczął ostatni pojedynek kwalifikacyjny między Otisem a Dolphem Zigglerem. Po ponad dziesięciu minutach to nasz kochany grubasek wygrał starcie, tym samym kwalifikując się do męskiego Money in the Bank ladder meczu. I z naszej strony to już tyle, a jaka tygodniówka podobała wam się najbardziej w tym tygodniu? Czekacie na Money in the Bank? Jak myślicie, kto w tym roku zdobędzie tę walizkę? Czy jesteście zadowoleni z składów? Dajcie nam znać w komentarzach. Wpadnijcie również na nasze profile społecznościowe i grupę na Facebooku. Trzymajcie się i cześć!